Wszechświat odpowiada na każde słowo, które szepczesz z wiarą. Każde pragnienie zgodne z sercem znajduje drogę do ciebie. Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś o krok od zmiany swojego życia, ale coś niewidzialnego cię powstrzymuje? Czy zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się przyciągać pieniądze i okazje z taką łatwością, podczas gdy inni z trudem ruszają z miejsca? Dziś odkryjesz sekret, który od dawna jest szeptany wśród tych, którzy naprawdę zrozumieli, jak manifestować bogactwo, korzystając z prawa przyciągania. Uwaga, ta sekretna modlitwa nie jest czymś zwyczajnym. Jest prosta, ale potężna i może być kluczem, którego tak długo szukałeś. Często szukamy formuł, strategii i skomplikowanych metod, by przyciągnąć pieniądze, nie zdając sobie sprawy, że prawdziwa moc tkwi w dostrojeniu naszych myśli, emocji i słów do częstotliwości obfitości. Ta modlitwa, którą zaraz poznasz, nie jest magią. To czysta energia w ruchu. Aktywuje twoje pole wibracyjne i dostraja cię bezpośrednio do sił, które rządzą dobrobytem. Gdy wypowiadasz ją z prawdziwą intencją, coś porusza się w tobie i wokół ciebie. Drzwi się otwierają, zaczynają się dziać zbiegi okoliczności, a pieniądze, dotąd rzadkie, zaczynają odnajdywać drogę do twojego życia. Najbardziej zaskakujące jest to, że ten sekret nie powstał dzisiaj. Jest częścią starożytnej wiedzy używanej przez mistrzów duchowych, przywódców, a nawet milionerów, którzy zrozumieli, jak działa połączenie między umysłem a wszechświatem. A teraz ten sekret trafia do ciebie. W trakcie tego wideo zrozumiesz, dlaczego ta modlitwa działa i jak jej prawidłowo używać. Nie chodzi tu o ślepą wiarę, lecz o zastosowaną mądrość. A jeśli wytrwasz do końca, przekonasz się, że już nigdy nie spojrzysz na pieniądze w ten sam sposób. Ale uwaga, z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Tę sekretną modlitwę należy stosować z szacunkiem, czystą intencją i otwartym sercem. Nie chodzi o chciwość. Chodzi o dostrojenie się do energii obfitości, która już istnieje we wszechświecie i czeka tylko, aż powiesz tak, akceptuję. A jeśli chcesz dalej otrzymywać takie wiadomości, które pomagają ci dostroić się do obfitości i przekształcić twoją rzeczywistość, już teraz zasubskrybuj kanał. Dzięki temu każdego dnia będziesz otrzymywać nowe klucze do odblokowania swojego dobrobytu dzięki prawu przyciągania. Wszechświat już usłyszał, że kliknąłeś play w tym filmie i to nie było przypadkowe. Wszystko, co mówisz z intensywną emocją, jest odbierane przez wszechświat jako rozkaz. Czy zauważyłeś, że są słowa, które zdają się mieć inną wagę? Słowa, które wypowiedziane z wiarą, intencją i emocją wywołują niemal natychmiastowy wpływ na naszą rzeczywistość? To, czego być może jeszcze nie wiesz, to fakt, że istnieje nauka, która to wyjaśnia i to właśnie ona stanowi podstawę sekretnej modlitwy, którą wkrótce poznasz. Powód, dla którego ta modlitwa działa, jest głęboko powiązany z tym, jak funkcjonuje prawo przyciągania. Prawo przyciągania reaguje na wibracyjną częstotliwość twoich myśli, uczuć i słów. Za każdym razem, gdy myślisz lub mówisz coś, wysyłasz energetyczną częstotliwość. A wszechświat, który rządzony jest prawami wibracyjnymi, po prostu odpowiada na tę częstotliwość, przyciągając z powrotem sytuacje, ludzi i okoliczności, które są z nią zgodne. Większość ludzi wierzy, że modlitwa to jedynie rozmowa z Bogiem lub akt wiary, ale niewielu rozumie, że modlitwa, gdy wykonywana jest ze świadomością wibracyjną, staje się prawdziwym kodem aktywacji energetycznej. Przestaje być tylko duchową prośbą, a staje się także prośbą kwantową i to właśnie czyni tę sekretną modlitwę tak potężną. W przeciwieństwie do tradycyjnych modlitw, które często są powtarzane mechanicznie, ta modlitwa została zbudowana z kluczowych słów, które bezpośrednio rezonują z energią obfitości. To nie religijna formuła, lecz precyzyjne dostrojenie do częstotliwości dobrobytu. Każde słowo zostało wybrane tak, by aktywować w tobie emocje zaufania, poczucia zasługi, wdzięczności i pewności. Podstawowe składniki do manifestacji pieniędzy za pomocą prawa przyciągania. I tu jest kluczowy punkt. Wszechświat nie reaguje na prośbę, ale na emocję wywołaną przez prośbę. To znaczy możesz prosić o pieniądze 1000 razy, ale jeśli dominującą emocją jest strach, niedostatek lub wątpliwość, odpowiedzią wszechświata będzie dalsze odzwierciedlanie tych emocji braku. Z drugiej strony, gdy emitujesz emocje radości oczekiwania, bezpieczeństwa i obfitości, nawet jeśli jeszcze nie masz pieniędzy w ręku, wszechświat rozumie, że już jesteś na tej częstotliwości i zaczyna sprzyjać twojej finansowej rzeczywistości. Ta modlitwa działa, ponieważ w momencie jej praktykowania przeprogramowuje twoją wibrację emocjonalną. Kiedy ją wypowiadasz, nie mówisz jedynie słów, aktywujesz wewnętrzne wspomnienia, potężne przekonania i duchowe połączenia, które były uśpione. To jak naciśnięcie przycisku w sobie, który mówi: tak, jestem gotów, by otrzymać. Innym kluczowym aspektem jest to, że modlitwa jest aktem świadomego poddania się. Wypowiadając ją z intencją, puszczasz kontrolę racjonalnego umysłu, tego, który ciągle próbuje zrozumieć, jak pieniądze mają przyjść, i wchodzisz w pole duchowego zaufania. W tym stanie stajesz się czystym kanałem, by otrzymać to, co wszechświat już dla ciebie przygotował. Wyobraź sobie, że jesteś w rzece. Jeśli próbujesz płynąć pod prąd, męczysz się, frustrujesz i masz wrażenie, że stoisz w miejscu. Ale kiedy poddajesz się nurtowi, zaczynasz płynąć. Modlitwa działa dokładnie w ten sposób. Nie zmusza pieniędzy, by do ciebie przyszły, Dostraja cię do prądu obfitości, pozwalając, by błogosławieństwa płynęły naturalnie. Jest też inny, rzadko omawiany, ale niezwykle istotny czynnik – moc emocjonalnej powtarzalności. Ludzki mózg tworzy nowe połączenia neuronowe na podstawie powtarzalności i emocji. To znaczy, że jeśli przez kilka dni powtarzasz zdanie pełne pozytywnych emocji, twoja podświadomość zaczyna je przyjmować jako prawdę. A ponieważ podświadomość jest wielkim magnesem manifestacji, zaczyna przyciągać sytuacje, które potwierdzają tę nową prawdę. Sekretna modlitwa jest potężna, ponieważ łączy słowa, emocje, intencje i wibracyjną energię w jednym momencie. Nie wymaga skomplikowanych rytuałów, nie jest zależna od religii i może być wykonywana przez każdego, kto naprawdę pragnie przyciągnąć więcej pieniędzy i dobrobytu do swojego życia. Ale uwaga, to nie jest magiczna formuła. Modlitwa nie zastępuje zainspirowanych działań, ani nie zdejmuje z ciebie odpowiedzialności za własny rozwój. Działa jak katalizator, wibracyjny przyspieszacz, który wzmacnia twoje rezultaty. Wiele osób już doświadczyło zaskakujących zmian w ciągu kilku dni. Nie dlatego, że modlitwa zrobiła wszystko sama, ale dlatego, że one zmieniły się wewnętrznie, a to przemieniło wszystko na zewnątrz. Wszystko, co wypowiadasz z prawdą, staje się rzeczywistością. Skoro już zrozumiałeś, dlaczego ta modlitwa działa, nadszedł czas, by ujawnić coś, czego wielu nawet nie podejrzewało, że istnieje. Sekretną modlitwę, która zmienia twoją wibrację i przyciąga pieniądze jak magnes. Nazywana jest sekretną nie dlatego, że jest zakazana, lecz dlatego, że ukryta jest w szczegółach wibracji, w kodach umysłu i ducha. I gdy używana jest z intencją i szacunkiem, ma moc przepisania twojej finansowej rzeczywistości. Ale zanim ją wypowiesz, ważne jest, by zrozumieć. Ta modlitwa nie jest magiczną formułą ani przesądem. To potężna deklaracja wibracyjna zbudowana ze słów, które aktywują w tobie energię obfitości, poczucia zasługi i spełnienia. Wiele osób zwraca się do wszechświata niepewnie, jakby prosząc o coś z lękiem. Ta modlitwa działa odwrotnie, oznajmia z przekonaniem, że już jesteś gotów, już zasługujesz i już jesteś na drodze do bogactwa. Usiądź więc spokojnie, weź głęboki oddech, połącz się ze swoim sercem i przygotuj się, by aktywować w sobie nową częstotliwość dobrobytu. Sekretna modlitwa przyciągająca pieniądze. Obfity wszechświecie w tym momencie aktywuje nieskończony przepływ dobrobytu w moim życiu. Jestem godny, jestem zasługujący, jestem otwartym kanałem, przez który pieniądze przychodzą z lekkością, szybkością i radością. Wszystkie pieniądze, których pragnę, już istnieją i napływają do mnie teraz ze wszystkich źródeł, znanych i nieznanych. Moja wibracja jest dostrojona do bogactwa. Myślę jak osoba zamożna, działam jak osoba zamożna I otrzymuję jak osoba zamożna. Dziękuję już teraz za wszystkie finansowe możliwości, które są w drodze. Przyjmuję z miłością, dzielę się z mądrością i mnożę z świadomością. Tak jest, tak już zostało postanowione. To jest sekretna modlitwa, dzięki której tysiące ludzi na całym świecie manifestuje pieniądze w nieoczekiwany sposób. Działa, ponieważ każde słowo zostało umieszczone strategicznie, aby wywołać określoną emocję. A ta emocja, jak już wiemy, jest prawdziwym paliwem manifestacji. Przeanalizujmy krótko, co ta modlitwa aktywuje w tobie. Obfity wszechświecie rozpoczyna się od uznania wszechświata jako nieskończonego źródła możliwości, co natychmiast zmienia twoją postawę z niedostatku na wdzięczność. Aktywuje nieskończony przepływ dobrobytu. Oznajmiasz, że to ty aktywujesz przepływ. To daje ci poczucie mocy. Jestem godny, jestem zasługujący. Ta część bezpośrednio pracuje z ograniczającymi przekonaniami. Wiele osób wierzy, że nie zasługuje na bogactwo. Powtarzając to zdanie, zaczynasz przeprogramowywać tę wewnętrzną prawdę. Wszystkie pieniądze, których pragnę, już istnieją. Potwierdzasz uniwersalną prawdę, że wszystko już zostało stworzone w polu kwantowym. Nie chodzi o stworzenie, lecz o dostrojenie się. Napływają do mnie teraz ze wszystkich źródeł. Otwierasz się na nieoczekiwane, nie ograniczasz wszechświata tylko do swojej pracy czy pensji. Moja wibracja jest dostrojona. Wzmacniasz, że jesteś na właściwej częstotliwości. To kluczowe, by podświadomość zaakceptowała nowy program. Dziękuję już teraz. Wdzięczność w teraźniejszości to jeden z największych magnesów manifestacji. Przyjmuję z miłością, dzielę się z mądrością. Uczy, że pieniądz to przepływ, a nie stagnacja. I że im mądrzej nim zarządzasz, tym więcej do ciebie wraca. Tę modlitwę należy wypowiadać na głos, z emocją, jakbyś mówił do samego wszechświata, bo tak naprawdę właśnie to robisz. Wibracja twojego głosu, połączona z intencją, wytwarza potężną energię, która zaczyna kształtować twoją rzeczywistość. Nie musisz od razu zapamiętywać każdego słowa. Najważniejsze jest, byś czuł to, co mówisz. Z czasem powtarzanie sprawi, że te słowa staną się częścią twojego naturalnego sposobu myślenia. To zupełnie normalne, że w pierwszych dniach stosowania tej modlitwy zauważysz drobne zmiany, nieoczekiwane pieniądze, pomysł na biznes, osoba oferująca pomoc albo nawet wzrost pewności siebie. To znaki, że energia już zaczęła się poruszać. Ale pamiętaj, sekret nie polega tylko na wypowiadaniu słów. Trzeba wierzyć, czuć i żyć tak, jakby to już było rzeczywiste. Modlitwa to ziarno. Zasiewasz je z wiarą, podlewasz pozytywnymi emocjami, a wszechświat sprawia, że wzrasta. Energia modlitwy przejawia się tylko wtedy, gdy zostaje aktywowana z intencją, częstotliwością i prawdziwą emocją. Skoro już znasz sekretną modlitwę, która może odmienić twoją finansową rzeczywistość, czas nauczyć się, jak jej właściwie używać. Ten etap jest kluczowy, ponieważ nie wystarczy jedynie wypowiadać potężnych słów. Trzeba wiedzieć, jak aktywować tę energię w zgodzie z zasadami prawa przyciągania. Wiele osób popełnia błąd, używając afirmacji i modlitw jak magicznych zaklęć, oczekując, że samo mówienie przyniesie rezultaty. Prawda jest jednak taka, że manifestacja nie reaguje tylko na to, co mówisz, ale na to, co czujesz, w co wierzysz i jaką wibrację wysyłasz, gdy to wypowiadasz. Dlatego, aby właściwie korzystać z tej modlitwy, przestrzegaj 4 filarów świadomej praktyki. Przygotowanie wibracyjne. Zanim jeszcze rozpoczniesz modlitwę, musisz przygotować swoją energię. To oznacza stworzenie wewnętrznego i zewnętrznego środowiska sprzyjającego połączeniu. Wybierz spokojne miejsce, w którym możesz się skoncentrować bez zakłóceń. Oddychaj głęboko przez kilka minut. Wdech licząc do 4, zatrzymaj na 4, wydech na 4. To reguluje twoją częstotliwość i uspokaja umysł. Skieruj uwagę na swoje serce. Pomyśl o czymś, co kochasz, co wywołuje uśmiech. Ten prosty akt aktywuje pozytywne emocje, a modlitwę trzeba odmawiać z otwartym sercem. To przygotowanie nie zajmuje więcej niż 3 minuty, ale całkowicie odmienia jakość wibracyjną twojej modlitwy. Wypowiadanie z prawdziwą emocją. Moment wypowiadania modlitwy nie służy temu, by ją wyrecytować albo mówić mechanicznie. Każde słowo niesie w sobie energetyczny kod. Musisz czuć to, co mówisz. Wypowiadaj ją na głos, z przekonaniem. Używaj swojego ciała. Trzymaj uniesioną klatkę piersiową, głęboko oddychaj, zamknij oczy, jeśli chcesz. Wyobrażaj sobie, mówiąc, sceny ze swojego już przemienionego życia. Opłacone rachunki bez wysiłku, pieniądze wpływające z lekkością, jak pomagasz innym, jak żyjesz w wolności. Im bardziej realistyczne stanie się to dla twojego umysłu, tym bardziej realne stanie się to dla wszechświata. Pamiętaj, ty nie prosisz, ty oświadczasz. To jedna z największych tajemnic sekretnej modlitwy. Stawiasz się w roli współtwórcy rzeczywistości, a nie kogoś, kto czeka, aż coś spadnie z nieba. Powtarzanie z konsekwencją prawo przyciągania odpowiada na utrzymywaną częstotliwość, a nie na chwilową intensywność. Wypowiedzenie tej modlitwy raz i zapomnienie o niej następnego dnia to jak posadzenie nasionka i niepodlewanie go. Powtarzaj modlitwę 2 razy dziennie, rano zaraz po przebudzeniu oraz wieczorem tuż przed snem. To momenty, w których twój umysł jest najbardziej podatny na przeprogramowanie podświadomości. Jeśli to możliwe, przepisz modlitwę ręcznie do zeszytu obfitości. Pisanie wzmacnia koncentrację i zakotwicza wibracje. Stwórz rytuał. Zapal świecę, włącz delikatną muzykę w tle lub użyj olejku eterycznego. To pomaga twojemu mózgowi zrozumieć, że to wyjątkowy moment manifestacji. Z czasem ta praktyka stanie się świętym nawykiem, a twój umysł zacznie naturalnie działać na częstotliwości dobrobytu. Działanie zainspirowane i otwartość na nieoczekiwane. Być może to najważniejszy punkt. Modlitwa nie zastępuje działania. Ona prowadzi cię do właściwego działania. Po rozpoczęciu praktyki modlitwy bądź uważny na znaki, pomysły i okazje, które się pojawią. Często wszechświat odpowiada subtelnie, zaproszeniem, intuicją, nowym pomysłem, zbiegiem okoliczności, który z pozoru wydaje się drobny, ale otwiera drzwi. Musisz być gotów, by działać z odwagą, gdy pojawi się coś nowego. Wyjść ze strefy komfortu, jeśli to konieczne. Zaufać, że to, co się pojawia, jest częścią twojej drogi, nawet jeśli jeszcze nie wydaje się oczywiste. Modlitwa przyspiesza twoje pole manifestacji, ale to twoja postawa materializuje rezultaty. To związek między duchowym a praktycznym. Dodatkowe wskazówki, aby wzmocnić efekt: nagraj modlitwę swoim własnym głosem i słuchaj jej podczas snu lub wykonując proste czynności. Stosuj uzupełniające afirmacje w ciągu dnia, takie jak: pieniądze przychodzą do mnie w nieoczekiwany sposób. Zasługuję na to, by prosperować. Dziel się energią. Błogosław pieniądze, które otrzymujesz. Ofiaruj symboliczną kwotę z wdzięcznością. Pomóż komuś. To rozszerza przepływ. Pamiętaj, modlitwa nie polega na błaganiu wszechświata, lecz na przyjęciu swojej roli jako współtwórcy. Gdy zrozumiesz i zaczniesz żyć tą prawdą, pieniądze przestają być czymś odległym i stają się naturalną częścią twojego życiowego przepływu. Kiedy stosujesz sekretną modlitwę we właściwy sposób, z konsekwencją, emocją i zainspirowanym działaniem, tworzysz rzeczywistość, w której to pieniądze znajdują ciebie, a nie odwrotnie. Dotarliśmy do końca potężnej podróży, w której odkryłeś nie tylko sekretną modlitwę, ale także nową wibracyjną drogę, zdolną odmienić twoje życie finansowe. Teraz nadszedł czas, by podsumować i zintegrować tę mądrość z pełną świadomością i celem. Najpierw zrozumiałeś, dlaczego ta modlitwa działa. Działa bezpośrednio w polu wibracyjnym, przeprogramowując twoje przekonania i emocje, dostrajając cię do energii obfitości. Nauczyłeś się, że wszechświat nie odpowiada na puste słowa życzeń, lecz na to, co emanujesz z prawdą i uczuciem. Następnie ujawniliśmy sekretną modlitwę, wibracyjną deklarację starannie skonstruowaną, aby aktywować twoje wewnętrzne bogactwo. Każde słowo zostało zaplanowane tak, by ponownie dostroić twoje pole energetyczne do przepływu pieniędzy i obfitości. Ta modlitwa nie jest przesądem, ale duchowym i kwantowym narzędziem manifestacji. A potem pokazaliśmy, jak właściwie ją stosować. Nauczyłeś się, że prawdziwa transformacja następuje wtedy, gdy jest intencja, emocja, powtarzalność i działanie. Przygotowanie się przed modlitwą, regularne powtarzanie oraz otwartość na pojawiające się okazje To kluczowe kroki, aby ta praktyka stała się stylem życia, świadomego i pełnego dobrobytu. Teraz zapraszam Cię. Wybierz jeden z filarów, których dziś się nauczyłeś i wciel go w życie w tym tygodniu. Może to być codzienne odmawianie modlitwy o świcie, zapisywanie afirmacji obfitości albo po prostu uważne obserwowanie znaków i odważne działanie. Pamiętaj, to nie czas tworzy Twoją rzeczywistość, to Twoja wibracja, a czas zaczyna się teraz. Stoisz u progu nowego cyklu. Cyklu, w którym Twoja świadomość kreuje bogactwo. Gdzie pieniądze przestają być walką, a stają się naturalnym rozszerzeniem Twojego dostrojenia do wszechświata. A wszystko zaczyna się od jednego prostego kroku – aktywowania modlitwy. Z wiarą i konsekwencją. Gdy z wiarą ogłaszasz, że jesteś zamożny, wszechświat nie pyta, on po prostu odpowiada. Prawdziwe bogactwo nie leży tylko w tym, co posiadasz, ale w częstotliwości, którą wybierasz, by codziennie wibrować. Gdy używasz tej modlitwy z intencją i konsekwencją, przestajesz żyć w świecie przypadku, a zaczynasz żyć w świecie świadomego tworzenia. Jesteś potężniejszy niż myślisz. W tobie już teraz istnieje cała energia potrzebna, by odmienić twoje życie finansowe, emocjonalne i duchowe. Odmawiaj, wierz, żyj tak, jakby to już było rzeczywistością, bo wszechświat dokładnie w tej chwili słyszy ciebie. A teraz zapraszam cię, byś zostawił w komentarzu kreatywną i budującą wiadomość o tym, co poczułeś dzięki tej treści. Twoja wibracja może zainspirować innych, którzy także pragną odmienić swoją rzeczywistość. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz i włącz powiadomienia. Dzięki temu codziennie będziesz otrzymywać wiadomości pełne obfitości i mądrości, które pomogą ci podnieść swoją energię. I nie odchodź jeszcze. Na ekranie pojawia się już kolejny film, w którym jeszcze głębiej zagłębimy się w to, jak dostroić swoje myśli do rezultatów, których pragniesz. Kliknij i kontynuuj swoją podróż ku prawdziwemu dobrobytowi.